Wiesz, co tak naprawdę hamuje ci rozwój? Nie lenistwo, nie brak motywacji, tylko to, że boisz się wyglądać jak idiota. CRINGE to nie porażka. CRINGE to pierwszy etap, bez którego nie ma niczego. Ten film jest właśnie o tym. O tym, że jeśli nie robisz rzeczy, przy których sam siebie czasem nie możesz znieść, no to stoisz w miejscu. Witajcie widzowie, temat dzisiejszego filmu na pewno już jest wam znany, bo zresztą go widzicie w tytule, prawda? Czyli CRINGE to samorozwój. Co ja w ogóle mam przez to na myśli? Nie do końca wiem, jak to tak wytłumaczyć jednym zdaniem, dlatego po prostu dam przykład z mojego własnego życia, gdzie byłem tym takim cool nastolatkiem, powiedzmy, nie? Takim tym edgy, śmialiśmy się z tych różnych rzeczy, takich mrocznych, nie wiem, jak ktoś został rozjechany przez auto i tak dalej, no to było wiadomo, zjebanie w wieku 15 lat. Ale chodzi o to, że wtedy zazwyczaj śmialiśmy się z osób, które starały się zrobić coś swojego, robiły na przykład muzykę, robiły jakieś filmy na YouTube i ja jakoś zawsze w tym towarzystwie czułem się bardzo dziwnie, ponieważ sam też chciałem coś robić, ale często ci znajomi, którzy robili te rzeczy, one autentycznie były bardzo cringe'owe i ja też się z nich śmiałem. No i teraz o co chodzi, że cringe to samorozwój? Tutaj mamy na myśli wychodzenie z własnej strefy komfortu. Czyli tak jak ja teraz siedzę przy mikrofonie, gadam swoje jakieś przemyślenia, jako nawet może jakaś dziwna forma terapii, po prostu przepisanie moich myśli na papier, to jest jakby krok w dobrą stronę. Ja w życiu nie założyłbym biznesu, gdybym trzymał się tego, że o, to jest cringe'owe, bo na przykład muszę dzwonić do ludzi, bo muszę rozmawiać z nieznajomymi, bo muszę się reklamować, bo muszę się, rozumiesz, jakby wychodzić do ludzi. Większość tego cringe'u właśnie bierze się z tego, że masz poznawać nowych ludzi, rozmawiać z nowymi ludźmi, sprzedawać coś, to jest wiadomo bardzo trudne, ale tu mówimy o czymś stricte biznesowym. Ale to odnosi się także do sfer takich życia po prostu. Na przykład zagadanie do dziewczyny. To jest cringe cię zjada, jak masz to zrobić na początku. I to jest ten taki, no bo to nie jest taka żenada, wiecie, o co mi chodzi po prostu. No i co no, ale robisz to w końcu, jesteś, ci się nie udaje, raz, drugi, może piąty nawet, ale to jest rozwój. Jakby według mnie rozwój to nie jest jakby coś ci się ciągle udawało, tylko to jest poprawianie czegoś, prawda? Robienie czegoś coraz lepiej, coraz lepiej, aż może w pewnym momencie dojdzie się do takiego poziomu, że on cię satysfakcjonuje po prostu, albo do perfekcji nawet. No i w jakich aspektach życia to ma znaczenie? Przy poznawaniu ludzi, przy poznawaniu drugich połówek, przy pracy, przy biznesie, w szkole i wszystko. Wiadomo, że nie chodzi o robienie z siebie debila, o bycie cringe'owym takie autentyczne, że Nie wiem, robisz pranki ludziom w autobusie, no nie, no to nie tak nie rób. Ale chodzi o to, wychodzenie z własnej strefy komfortu. Kiedyś miałeś jakiś pomysł, stworzyć grę albo nagrać filmik na TikToka, na YouTube'a, no ale moi znajomi go zobaczą i będzie cringe, nie? No i co z tego? Jakby musisz zrozumieć, że z tych wszystkich ludzi się śmiano na początku prawie że zawsze. Wszyscy się z nich śmiali, a dopiero potem przestawali się śmiać, kiedy tym ludziom się naprawdę udało. Kiedy robisz coś fajnego, coś swojego, wkładasz w to serce, ja jestem zdania, że prędzej czy później ci to się po prostu uda. Wielu raperów, piosenkarzy, aktorów, youtuberów, no mówiło, że po prostu ludzie się z nich śmiali, a oni robili to, co chcieli, nawet jak nagrywali jakieś gameplaye z gierek i tak dalej. No i wiadomo, że przypadek jest nierówny przypadkowi i niektórzy są mega cringe'owi i niektórzy robią też wszystko tylko dla pieniędzy i wyświetleń, gdzie jest mowa o tak zwanej bistyfikacji całego YouTube'a, jeśli wiecie, o co chodzi. Chodzi o te takie zjebane miniaturki, chodzi o ten content taki spierdolony, który jest tylko zrobiony pod wyświetlenia. Ja bardzo nad tym ubolewam, bo dla mnie zawsze internet to było takie miejsce, gdzie mogłeś się poczuć tak z tym drugim człowiekiem, jakby to był trochę twój kumpel. Wiadomo, że to jest relacja parasocjalna, ale to nie była telewizja. To tym się wyróżniało, że to nie była telewizja, to były osoby, pokazywały swoje przemyślenia, może się z kimś nie zgadzałeś, może się z kimś kłóciłeś, no ale na tym polegało piękno tego internetu. A teraz to jest jakaś zupełna sraka, bo nie dość, że nie możesz powiedzieć przekleństwa w pierwszych 30 sekundach, bo ci obetną zasięgi i tak sobie ciebie kontrolują, to jeszcze najbardziej promowane są te gówno content w stylu gramy w berka, sprzedajemy wyspę i kurwa chowamy się na drzewie, nie? No i wiadomo, można też być jakimś tam youtuberem dla dzieci. Im starszy jestem, tym bardziej brzydzą mnie wszystkie korporacje i to, że jak ten świat zaczyna wyglądać, że tak naprawdę to wszyscy jesteśmy pod jedną korporacją i to coraz bardziej widać, jak te korporacje wszystko kontrolują. Na przykład ostatnia sprawa z Steamem, gdzie gry NSFW zostały zablokowane prawie że, czy zostały nawet w końcu, nie wiem, przez Mastercarda, czy przez jakąś furtkę płatniczą w każdym razie, tylko dlatego, że ktoś tam się sprotestował. Jak to jest możliwe, że te furtki płatnicze w ogóle mają możliwość zrobić coś takiego, rozumiesz? Że to jest wszystko dla mnie okropne i straszne. Mam ochotę przedstawiać swoje myśli w internecie i stworzyć jakiś taki ruch, taki kontrruch do tego wszystkiego, a jak mi się nie uda, to wypierdalam do Nepalu, na szczyt jakiejś góry, sadzę tam pomidory i jestem mnichem, nie? I zupełnie mam wypierdolone w całą technologię, cały internet i wszystko. Po prostu mam wrażenie, że świat się stopniowo stacza. Denerwuje mnie też bardzo, bardzo mnie denerwuje ten brak wolności słowa, że niby jest tam wolność słowa, super wszystko, ale zaczynam mieć wrażenie, że to jest wolność słowa to taka kolorowa telewizyjna, nie? Że ktoś może powiedzieć, że jest gejem, ale ktoś ci w pierwszej minucie filmiku nie może użyć słowa kurwa, bo będzie miał ocenzurowany film, nie? I to jest jakby dla mnie, no co to jest za wolność słowa? Nie wiem, chciałbym, żeby istniała taka platforma, gdzie można wyrażać te myśli bez jakichś większych skrupułów, gdzie twórcy mają w miarę równo i godnie płacone, gdzie reklamy nie są forsowane nawet kurwa na płatnych subskrypcjach, bo to jest mega żenujące. Teraz Facebook i Instagram chcą, żebyś płacił 40 zł za brak reklam, forsują ci reklamę nie do pominięcia. YouTube zastanawia się nad wprowadzeniem reklam na płatnych kontach, czyli na YouTube Premium. To wszystko jest żenujące i to wszystko idzie w złym kierunku. No tak samo jak jakieś te Sky Showtime czy Netflixy, nie wiem które dokładnie, mają te konta płatne, które i tak zawierają reklamy, bo to jest konto jakby najniższy level. No i wiadomo, że korporacje muszą zarabiać, ale ja mam wrażenie, że to wszystko jest takie okrutne. I to jest tak po prostu skomercjalizowane wszystko, że przestaje mi się mega ten świat podobać. I to nie jest jakiś list samobójczy. No i nawet to słowo trzeba ocenzurować. Rozumiecie, że nie mogę sobie ani zażartować w taki głupi sposób. Nic nie można powiedzieć. Nigdzie. I ten film zupełnie traci temat. Jakby to są po prostu jakieś moje przemyślenia. Mogę się na jakiś temat rozwinąć bardziej, jeśli będzie trzeba, ale po prostu rzucam, co mi przychodzi do głowy. I tak to wygląda. Także jeśli kiedyś marzyłeś, marzyłaś o zrobieniu czegoś, zaczęciu robieniu czegoś, to po prostu zacznij to robić, siadasz i to robisz i naprawdę nie szukaj wymówek, że coś jest niedoskonałe, że czegoś tu brakuje, że coś trzeba poprawiać ciągle, bo to potem finalnie się skończy tak, że nic nie stworzysz. Będziesz tak dążyć do tego ideału i on nigdy nie powstanie, nie? To jest fatalne. Jesteśmy trudnym pokoleniem, widzowie. Jesteśmy pokoleniem wychowanym w tej dobie internetu. Teraz jeszcze tej sztucznej inteligencji zajebanej, która jest bardzo spoko, jeśli umie się z niej korzystać, ale większość ludzi nie umie z niej korzystać na 100%. No co, społeczeństwo będzie coraz głupsze według mnie. Dążymy na dno, widzowie. I to nie jest takie doomerskie, tylko to jest po prostu, że chciałbym taką społeczność albo taki ruch, który staje przeciw temu wszystkiemu, nie? No nie nawet taka walka z systemem, bo to brzmi tak wszystko foliarsko, ale na jakiś taki lekki sprzeciw temu wszystkiemu. Nie denerwuje was, że wszystkie firmy o nas wszystko wiedzą, każdy ruch na jakiejś stronie internetowej jest śledzony, wszystkie informacje są zapisywane, adresy i tak dalej, jakieś zdjęcia na chmurach, wszystkie po prostu prywatne informacje są wszędzie. Nawet już teraz odchodzimy od płatności gotówką, wszystkie transakcje są zapisywane na kartach i tak dalej. No po prostu pesymistycznie zakładając to, stwierdziłbym, że dążymy do końca ludzkości w ciągu najbliższych iluś tam, no może nawet set lat. Może wgrają nam jakieś nasze umysły do kompa i będzie LLM model Gubawow i super, no ale co to za życie, nie? To wszystko. Mam po prostu wrażenie też, że z tego zrobią się takie dwa obozy ludzi i jedni tak będą po prostu mega za tym AI, za tym rozwojem i tak dalej, że no komercha i super. I drudzy tacy, co zupełnie wrócą do natury, nie? Że będą jak Amisze, będą żyć w lasach, będą sadzić swoje jakieś uprawy, będą hodować zwierzęta. Po prostu mam takie wrażenie, że to jest jakby druga strona monety. Na pewno ta Moneta jest nieproporcjonalna i z jednej strony jest znacznie większa niż z drugiej. No jakieś mam takie wrażenie, że jakbym miał stawiać na coś, to właśnie na coś takiego. No i co? Wyjście ze strefy komfortu. Teraz ja trochę wyszedłem ze strefy komfortu, bo wam powiedziałem, trochę otworzyłem się. Tylko kto chce słuchać takiego jakiegoś pierdolenia, jakiegoś randoma z internetu, prawda? No i to chyba było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie moich przemyśleń. Może coś wartościowego z tego wyciągnęliście, może nie. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, żeby być na bieżąco. Przede wszystkim do komentowania, bo lubię czytać komentarze, lubię się z wami kłócić, lubię się z wami zgadzać i smyrać się po jajkach. No, dobra. Bardzo dziękuję, trzymajcie się, pa pa.